Wyniki finansowe banków spółdzielczych, SGB, SGB Banku w pierwszym kwartale są wynikami zadowalającymi. Pozwalały rzeczywiście, pozwoliły zrealizować te plany, które banki sobie założyły. Natomiast te <clears throat> kolejne kwartały, biorąc pod uwagę jednak niepewność co do sytuacji naszych klientów, one stawiają oczywiście wyniki pod znakiem zapytania. My jesteśmy optymistami i wierzymy w to, że klienci rzeczywiście, wierzymy w ich rozsądek. Jesteśmy w bardzo bliskiej tutaj relacji i wiemy też, że klienci są już tutaj bardzo ostrożni po poprzednich 2 latach, gdzie byli poddani wielu próbom i są lepiej też przygotowani do różnego rodzaju turbulencji. Także pozostaję umiarkowanym optymistą, jeżeli chodzi o kolejne kwartały. Trzymamy za nich kciuki, za naszych klientów, ale nie tylko trzymamy kciuki. Staramy się znaleźć rozwiązania, które pozwolą im w sposób jak najbardziej łagodny też przejść przez ten okres zarówno inflacji, zwiększonej inflacji, wzrostu kosztów produkcji, ale również wzrostu kosztów obsługi kredytów, czy też, tak jak wspominałem, w zakłóconych dostaw, czy też w zakłóconych kierunków eksportu czy importu, jeżeli chodzi o rynki wschodnie. Wybuch wojny rzeczywiście spowodował wzmożony ruch klientów, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na gotówkę. Klienci w pierwszych dniach po ogłoszeniu wybuchu rzeczywiście przychodzili do banków po to, ażeby zaopatrzyć się w gotówkę w formie takiej bardzo materialnej. Natomiast po pewnym okresie zauważyliśmy, że te pieniądze wracają do nas z powrotem, nastąpił okres stabilizacji. My jesteśmy jako banki spółdzielcze bardzo blisko w takich rzeczywistych relacjach z naszymi klientami, czasami od kilku pokoleń, bardzo często od kilku pokoleń i my też jakby w sposób taki bardzo, wydaje mi się, też czytelny tłumaczymy pewne zjawiska i pokazujemy też, jak zbudowany, w jakiej strukturze działa bankowość spółdzielcza, jak bezpieczna jest to struktura dla banków, które są z jednej strony małymi bankami, wydawałoby się małymi instytucjami finansowymi, ale z drugiej strony są częścią dużego zrzeszenia. Przypomnę, w Polsce mamy dwa zrzeszenia, które skupiają te ponad 500 banków spółdzielczych. Ta działalność w ramach zrzeszenia daje bankom spółdzielczym i klientom banków spółdzielczych zdecydowanie większe poczucie bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o swoje środki. One są, ta nasza organizacja jakby od strony bezpieczeństwa jest strukturą dwustopniową, która dodatkowo jeszcze do funduszy, które są gromadzone w ramach Bankowego Funduszu Gwarancyjnego, jeszcze zapewniają dodatkowy bufor, który rzeczywiście sprawia, że ten sektor jest bardzo, ale to bardzo bezpieczny. Przypomnę, jest bardzo wysoko skapitalizowany, ma ogromną płynność, praktycznie rzecz biorąc jest w tej chwili również bardzo nowoczesny. Po ostatnich 2 latach my praktycznie nie różnimy się, jeżeli chodzi o ofertę, zarówno jeżeli chodzi o produkty finansowe, ale również jeżeli chodzi o rozwiązania technologiczne od naszych większych konkurentów.